A no dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony Pisces Tarot się kłania. Zrobimy sobie szybkie czytaneczko, czego on się boi i co teraz jest między wami. Czego on się teraz boi, co, czego on się teraz boi i co jest między wami. Czego on się teraz boi i co jest między wami. Co teraz jest? Czego on się boi? Zobaczymy. No, kochani, z przełożenia sobie zrobimy szybciutko. I no, są tajemnice, księżyc, tutaj yy, będą jakieś manipulacje. Szuka swojej sprawiedliwości. No tak, i widzicie, jako tą obecną <coughs> przepraszam, królową. A mnie jeszcze dusi. Wybaczcie, sezonówka jak zwykle, co roku u mnie. I patrzymy, co teraz jest między wami. Piątka kielichów, król mieczy, uhuhu, wieża, coś się posypie. Dziesiątka pentakli, dziesiątka mieczy, paź kielichów, as. No wiecie co, ja wam powiem tak, on liczy, on liczy na to, co teraz jest, że ty do niego przyjdziesz, że ty się będziesz tutaj chciała się postarać. On tutaj myśli sobie, bo on wie, że w tym, tym, co tutaj się działo, że tutaj to się posypało, że tutaj trzeba byłoby teraz to naprawić. No, jest pragnienie tutaj na nowy związek. Są jakieś pomysły w głowie, coś się tu u niego czai. No i chciałby tutaj popracować jeszcze, tutaj wchodzą kwestie pieniędzy. Może, że jeszcze szuka swojej jakiejś tam e, realizacji marzeń, planów. No, chciałby tutaj, yy, nie wiem czemu, ale pogodzenia jakiegoś tutaj. Może być, że relacja do pogodzenia. E, no i dwie drogi też do wyboru najprawdopodobniej. Dobra, i co jeszcze sprawdzimy? Jeszcze tak, żeby to było, co jeszcze tam między wami może być, to też zrobimy sobie przełożenie, co między wami może jeszcze być. Co jeszcze między wami może być? No, spotkanie się szykuje. Przypadkowe możliwe. No, mhm. No, macie tutaj, macie siebie w głowie, myślicie o sobie. I jeszcze, kochani,